Siemanko, Podlaskie Centrum z tej strony. Yy, mamy dzisiaj pojazdówkę, będziemy sobie jeździć, skakać. Wzięliśmy małą skocznię naszą, kilka modeli i jakiś, może jakiś challenge będziemy robić. Dzisiaj chcę zrobić taki motyw. Chcę przelecieć przez yy, po prostu w poprzek yy, jezdni. Także skocznię postawimy blisko chodnika i może uda mi się przeskoczyć na drugą stronę. Zaczynamy pojazdówkę. Erevo, Erevo nadaje się już do gruntownego serwisu. Jak widzicie, ucieka. Lewa strona, <laughs> lewa strona leży, ale jeszcze amory chodzą, tak? No. Ostatnio mieliśmy kilka prowizorycznych, szybkich serwisów, dlatego tak wygląda model, nie? Ale zobaczymy, zobaczymy, czy jakoś skacze. Jeszcze, jeszcze skacze. Koła się przednie mocno balonują, co oznacza, że już jest mało oleju w dyferencjale centralnym, więc trzeba zrobić, no tak jak mówiłem, no gruntowny serwis zrobię niedługo. Dobra, chodźcie, zobaczymy, e, zobaczymy co, co nasi modelarze dzisiaj mają, jakie, jakie sprzęty. Może, może uda nam się coś przetestować ciekawego.
Slasha.
No, mamy sla, slasha dwa W D. Nie, przepraszam, no to Rustler. A to dwa W D nie.
Tak.
A, czyli stara wersja dwa W D.
Ale bezszczotowa.
Bezszczota siedzi.
To co, jakąś próbę zrobisz kolego?
O, ale fajnie, o. Dobrze idzie, równiutko. E, no, kurde. O.
Czekaj, poskaczemy chwilę? Poska- Będziesz skakał?
Dawaj, zobaczymy, jak to lata. No zobaczymy, jak to lata, patrzcie. Właśnie podczas podjazdu właśnie takie skocznie, które są dosyć wąskie, dobrze jest właśnie mieć żyroskop. Wtedy nie ma, nie ma opcji, że model, że tak powiem, nie wjedzie na skocznię, że tam bujnie czy coś. No i w sumie tak. A w oddali, proszę bardzo, tutaj samolot rozciąga szybowca, gdzieś tam ktoś ma jakoś, że tak powiem, kraj, krajobrazowy taki lot, nie? Nad Białymstokiem. Ty, Fabek, latałeś, nie? Fabian, la, Fabian latał, ja nie...
Tak, latałem. Dwa razy szybko.
Dwa razy ja jeszcze nie latałem, nie? Ale myślę, że w tym roku nie, ale w następnym roku sobie kilka takich ciekawych postanowię celów. O. Rustler dwa W D. Dobra, lecimy. Słuchaj, lecimy dalej, bo załoga. Załoga nic nie robi.
Załoga nic nie robi, tak? Idziemy do ekipę zwołać.
Opierdzielają się, nie? Dobra, podjadę swoim.
Rozkraczony. Lewa strona siedzi. Siemano wariaty. Jeszcze raz w sumie, nie? Czemu nie jeździcie?
Co to było?
No bo czekamy, aż wszyscy będą chyba ten, tak?
Już. Tylko się dorwał do aparatury, już yy, tryby trzeszczą.
To patrz, jak Sawok schodzi.
<laughs>
Oj, bo leci.
Ja.
Ojej, ale, a, ale to...
O Jezu!
Uuu, Adrian, płacisz.
Nie płacę nic. Ale leży.
Adriana nie bolało chyba, co?
Mnie nic nie zabolało.
Ja easy!
A po co podjeżdżałeś?
Przyklei.
Pod koło podjeżdżałeś.
Bez spoilera też robiłem.
No. Coś czuję, że dzisiaj jest ostatni, ostatnia pojazdówka mojej, moim EREVO, nie? Przed, przed serwi- nie, przed serwisem generalnym.
Szadego.
Newsem powinien...
Będę robił generalny serwis.
Dobra. Zaczynamy, zaczynamy katować i, i, i ja skończę nagrywać głos, dobra?
Ja pierd... Zaczyna, zaczynamy katować modele, tak jak widzicie. Karoseria. O fuck. Wyrwało całe mocowanie. No, tak jak mówiłem, to będzie ostatnia jazda EREVO, że tak powiem, przed serwisem. O, wywaliło nawet ten bolec. O, masakra. O Jezu. Dobra, zaraz go wcisnę.
Uuu, dwadzieścia flipów.
O kurde! Ale wyrywa. U, o weź pokręć! O, uhu! Dawaj, dawaj!
No i tym miłym akcentem kończymy pojazdówkę na dzisiaj. Spójrzcie, trochę nas się zjechało ludzi. Eee, I trochę masakra, po uszach daje i to, i to nieźle, nie? No i tym miłym akcentem koń- kończymy dzisiejszą pojazdówkę. Jak widzicie, trochę nas się zjechało, bo w sumie jeszcze dalej jeździmy, ale już kończy, my już kończymy, uciekamy. Chłopaki będą dalej jeździć. Masakra, jaki ten spaliniak głośny jest, nie? E, to jest właśnie i zaleta, i wada tych spalin, bo jest fajny klimat, jak on burczy, tak? Można pojeździć i to naprawdę fajnie, fajnie brzmi, ale nie pojeździmy, niestety gdzieś tam pod domem nie pojeździmy, pod blokiem, no bo zaraz straż miejska się zjedzie, no niestety nie wolno jeździć takimi samochodzikami. Elektrykami można, ale przy blokowiskach niestety nie. No i w sumie tyle, tak? E, kończymy. Jak się podobał filmik, dajcie łapkę w górę, e, obserwujcie nas na Facebooku, żeby być na bieżąco z naszymi pojazdówkami, bo na nowo zaczynamy właśnie serię pojazdówek. Będziemy spotykać się, mam nadzieję, regularnie już od dzisiaj. E, I tyle. Do zobaczenia, na razie.